Witajcie w motocyklowym vlogu Konego z South Parku. To znaczy tutaj na pewno nie będzie zbyt wiele słychać w dalszym ciągu. Z prostej przyczyny w tym hełmie nigdy nie będzie cicho. On służy delektowaniu się pięknym odgłosom wiatru, wiatru i jeszcze raz wiatru, bo w sumie i tak wiatr wszystko zagłusza. No. Natomiast tym razem kwestie raczej dźwiękowe, poza dziwnym odcinaniem albo przerywaniem GoPro, to będzie kolejna zagadka na najbliższe dni, chociaż ktoś tam sugerował, że jest to być może związane z jakością karty, to jest bardzo możliwe, ale to jest do sprawdzenia kiedy indziej. Teraz coś zabawnego. Mianowicie odkryłem, że na obudowie, która jest bardzo świeża, ma parę dni, jest chińskim dobrym zastępnikiem oryginalnego oprzyrządowania GoPro. Oczywiście jest dużo tańsza. Nie była zdjęta folika ochronna. Więc takie tam śmieszne. Dlatego obraz mógł być fatalny. No i był. A więc to, co mnie najbardziej interesuje, to jakość po zmroku. A że w Krakowie szybko się ściemnia ostatnimi czasy. Absolutne zaskoczenie. Ciekawe, czemu tak się dzieje. Będziemy mieli materiał porównawczy. Natomiast kask sobie już upatruję. Żałuję trochę, że nie mogę zrobić testu przed jazdą, a na pewno nie w sposób jawny. Wystarczy nie wynieść ze sklepu i powiedzieć, że chcę zobaczyć, czy pasuje do stylu i się przejechać. Tylko co jak się mucha rozbije. A tu ciekawostka przyrodnicza. Jest jakaś 17 i Limanowskiego nie jest zakorkowana. Być może studenci jeszcze mają zajęcia. Albo są teraz biedni studenci i nie mają jak kupić sobie samochodu. Ciekawe, nigdy takiego czegoś nie widziałem. To by był kurczak po wietnamsku. Tyle tylko, że bez sałatki, za to z drugą porcją ryżu.
I tak oto nastał zmierzch. Dzień trzeci. Jestem niezmiernie ciekaw, jak badziewna będzie jakość. Zazwyczaj jest badziewna. Pasowałoby to przejechać jakimś postprocesem, pomimo tego, że post jest dopiero chyba w marcu albo w kwietniu. No i zobaczyć. Natomiast tak, jak mówię, pudełeczko to jest coś, co nie jest jakąś super drogą rzeczą. Mam nadzieję, że szkiełko spełnia normy. A może po prostu już kamerka się rozjechała. Dużo przeżyła. W sumie teraz sobie uświadomiłem, że źle była ustawiona. Pewnie widać jakieś bzdury. Cóż tu się dzieje, Matko Bosko? A, samochodzik wjeżdża do domku. Nie do końca fajnym tematem jest to, że robi się coraz zimniej. Trzeba się pewnie będzie cieplej ubierać, czyli już full YMCA. Plus muszę kupić obowiązkowo kask z pinlockiem. Znajomi mówią, że pinlock to jest cudowny wynalazek bogów, który sprawi, że w nocy widzisz jak za noktowizora, nigdy nie paruje, no i dostaje się plus 20 punktów do skilla. Zobaczymy. Tutaj nocą parowanie jest drobnym problemem. Można już nie zobaczyć jeża, staruszki i tak dalej. Albo na przykład mały samochód, gdzie przeważnie jeździ jedna osoba, ciągnik siodłowy z naczepką. No, a to chyba tyle. Jeśli się nagrał ten początek i nie było widać moich nóżek głównie, to to puszczę. Opaty.